Wszystko, co nasze Polsce oddamy.
Nasze Polsce. Miałeś w gębie kiedyś zefira?
A, zefiry.
Wie, wiesz, a ja... A cóż to zefir? A on, wiesz, cik. Tylko cicho sza. Trzymał jedną dziewczynę tu, drugą tu i uważaj, to były bliźniaczki.
Wow.
Zostałem narkomanem, którym gardził cały świat.
Zostałem narkomanem, którym gardził cały świat.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Kabel
Kraków.
Będzie szemrane, gadane Zza Winkla. Będzie szemrane, gadane słów kilka. O Podgórzu nad Kidonami. Zostańcie z nami, serdecznie zapraszamy. O Podgórzu nad Kidonami. Zostańcie z nami, serdecznie zapraszamy.
Sie, <laughs> siema, Piotr.
Cześć Waldzi, cześć Valdi.
<laughs> Siema.
No to znowu to spotkanko, widzisz, takie się nam tutaj wykluło. I wiesz, tak idąc tutaj, tak się zastanawiałem. I tak sobie myślę, jak to jest z tymi porami roku? My mamy jakieś takie... Popatrzcie, w naszych czasach to było określone. Nie było ściśle, wiadomo. Wiosna, lato, jesień, zima.
Dobrze powiedziane w naszych czasach.
No właśnie w naszych, no. No więc, y, y, czyli mówię o tych latach młodości, nie? A teraz jakoś te pory roku, one jakoś tak, nie wiem, nie mają, nie, jakby nie mają własnej osobowości w ogóle. No może poza latem, które faktycznie gdzieś tam przypiecze, no i czujesz, ale ten taki okres typowo jesienno, zimowo, wiosenny to taki...
To znaczy nie, no, niby, niby mamy zimę kalendarzową, a zobacz, ja mam okularki, a w szatni mam jeszcze krem Nivea, bo <laughs> nie wiem, czy jak stąd nie wyjdę, czy nie pójdę się trochę poopalać na koronę.
No i widzę, że, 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 że tak jesteś ubrany, można powiedzieć, na letniaka, no.
No tak, a za naszych czasów ubrałbyś się tak w zimie?
No nie, ostatnio widziałem chłopaka, rozumiesz, chodzącego tutaj po Podgórzu, rozumiesz, krótkie spodeneczki, nie wiem, no.
No i taką zimę mamy.
Taki mały morsidełko.
Ale ja ci powiem dlatego, że ludzie tęsknią już za latem.
<laughs>
No bo tak, niby zima jest, ale jej nie ma. A yy, lato już by się mo- mogłoby przyjść. No.
No to znaczy, wiesz co, nie no, moim marzeniem zawsze takiego, wiesz, małego podgórzanina było to, żeby jednak zamieszkać w tym, w tej Kalifornii i po prostu tam chodzisz w shortach, że tak powiem, non-stop.
No ja mógłbym tam mieszkać albo w Afryce. Kocham słońce. Kocham słońce. Zima też jest fajna, no ale ona jest fajnie wygląda na Krupówkach. No.
Ach.
Z, I z tym lewym, <laughs> białym niedźwiedziem. <laughs> Jak się okazało, to, to też jakaś lewizna. No.
Ale Waldziu, wiesz co, ale popatrzcie, bo my jesteśmy przy tym lecie i A pamiętasz w ogóle te nasze letnie historie? Z, za, za, no, no, no za tych młodych lat, nie?
Dawny, z dawnych lat?
Pamiętasz tak mniej więcej?
No, ja pamiętam przede wszystkim kolonie.
No tak, tak, było coś takiego. Tak, no nie no, słuchaj, bo moja mama pracowała w R S W Prasa Książka Ruch, ojciec pracował w Hydropolu i na te kolonie po prostu wyjeżdżaliśmy, rozumiesz, na przykład w moim przypadku, wiesz, raz na jedno, raz na drugie, nie?
No.
Ale y, twoje kolonie? Jak ty miałeś?
No, no te...
Bo ja miałem bardzo często.
To znaczy ja jeździłem od najmłodszych lat.
Czyli od pierwszej klasy, normalnie, nie? Czy jak z pierwszej do drugiej szedłeś?
Nie, nawet...
Ja, ja pamiętam, że bardzo wyraźnie.
Ja nawet chyba na pierwszą kolonię pojechałem jeszcze nie będąc w pierwszej klasie. Co mama załatwiała ten... Pod opieką kuzynostwa byłem wtedy praktycznie na kolonii.
Ale powiedz mi, ale miałeś na przykład wyjazdy bardziej do góry Polski? Jak to było?
Bardziej góry. Nad morzem byłem na kolonii tylko raz.
Aha.
No. Tam, tam byłem tylko raz. Natomiast lasy, góry to, to moja bajka. Morze, wiesz, tak. Tam nie ma co robić nad morzem. No.
No nie do końca, no.
Jedna wielka kuweta i woda dookoła. No.
<laughs> No tak, wiesz, no może ma inny urok.
<laughs> Także...
Ja też jestem za górami.
No jaki urok? No nie ma uroku. No.
No ma.
Tu masz jeziora, lasy, jagódki, grzybki, zajączki, czerwony kapturek.
No tak. No przede wszystkim masz pagórki i jeszcze jedną rzecz, która jest fajna w górach.
<laughs>
Mianowicie, wiesz, co jest w górach fajne?
Wilki.
Że musisz wychodzić do góry.
<laughs> O, wol, wolfy.
Musisz iść do góry. Nie możesz iść w góry, niech wychodząc do góry. No, no, no właśnie.
No ale jak się później schodzi fajnie.
I, i wiesz, i czeka cię nagroda, czyli jak wyjdziesz sobie na ten szczyt. Ale wracajmy, wróćmy do tych kolonii.
No.
Bo słuchaj, na przykład w moim przypadku było tak, że jeszcze od strony rodzic, rodziców, nie? Popatrz, dla nich wtedy taki wydatek na kolonię to w zasadzie był bez, nieodczuwalny praktycznie.
No nie, dlatego że ściągano ci z pensji takie składki jakieś były ściągane.
Im ściągano. Ale to takie jakieś grosze, wiesz, typu, nie wiem, na przykład dwadzieścia złotych, jakby to było na obecne czasy.
Ja nie.
Mniej więcej, no.
No, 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 no.
No może pięćdziesiąt, no.
Tak. Jakiś, to się nazywało jakiś fundusz tam coś i, i, i ten.
Natomiast powiem ci, że sama ta sprawa z tymi koloniami była bardzo fajna, bo yy, na przykład tak w moim przypadku, wiesz, od mamy jeździłem w ogóle na całą Polskę, nie? Na przykład i byłem i w Dorohusku, czyli tu bliżej granicy wschodniej, ale byłem na przykład też w Ludwikowicach koło Rudy Śląskiej, nie? Czyli taki, wiesz, ro, yy, lewo, prawo i byłem nawet w Darłowie. Natomiast mhm. od ojca tutaj właśnie Zubrzyca, rozumiesz, Jabłonka, Nowy Targ i tak dalej.
Tak. O, hej.
No, Łapanów.
<laughs>
<laughs>
No to rzeczywiście daleko.
Raz pamiętam, ojciec przychodzi taki, wiesz, zmęczony po robocie. A tak już dość późno przed nim mama pyta się, no co tam, co to Stasiu tak wam zeszło? A byliśmy w Łapanowie, rozumiesz, musieliśmy rozkładać łóżka tam w tej szkole, bo, bo wtedy kolonie generalnie były w szkołach, nie?
Mhm, mhm. Tak, tak.
No a mój ojciec był w takiej brygadzie, wiesz, takiej, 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 no, że tak powiem, chłopaki do wszystkiego. No więc często gęsto miał takie, był oddelegowany oczywiście na wyjazd, rozumiesz, rozkładanie łóżek.
Oddelegowany. Tak. A ile to trwało to rozkładanie łóżek?
No, chyba ze dwa dni. On, wiem, że był bardzo uradowany za każdym razem, jak wracał.
Aha. Już mu zazdroszczę.
<laughs> Jak wracał.
<laughs>
Y, y, ale co jeszcze? No, y, kolonie koloniami, ale przecież jeszcze mieliśmy biwaczki, nie? Były wyjazdy, wiesz, pod namioty.
Ale to nie, to same kolonie, bo ja, ja chciałem ci opowiedzieć, jak, jak na tych koloniach było.
Aha, aha, to zapędziłem się, zapę, zapędziłem się.
No, zapędziłeś się, no.
Nie, nie, bo mi od razu przyszło do głowy coś.
Prrr.
<laughs>
<clears throat> Nie, no, kolonie, no bo mówisz, że jeździłeś, byłeś na, na kilku.
Tak, tak.
No, ja też jeździłem, ym, no, cały czas praktycznie. Raz tylko byłem na zimowisku i to też w tej samej miejscowości, do której jeżdżę co roku w lecie. Także jak zajeżdżałem tam, to dyrekcja jak witała nowych kolonistów, to jak się wytaczałem z autobusu z gitarą, to słyszałem: o jest, Ciesielczyk i ty znowu tu przyjechałeś, będą znowu problemy. <clears throat> Miejscowi mnie tam tak znali, że byłem tak jak u siebie. No i byłem takim wodzirejem na tej kolonii, bo z każdym rokiem, bo tam się program ko- kolonii się nie zmieniał, zawsze był taki sam, co roku, więc nic się nie zmieniało, a jak się już jest trzeci, czwarty raz, wszystko znasz na pamięć, wiesz, gdzie ta wycieczka będzie, gdzie, gdzie tu idziemy, wiesz, no. A ci, co są
No ale wychowawcy się zmieniali. <clears throat>
<clears throat> wychowawczynie.
No to raz i coś jeszcze zmieniało?
Mm.
No, no wiek się zmieniał.
No wie, no wie, no z każdym rokiem coraz starszy i coraz bliżej korka.
No, no tak, no i, no i zapędy, że tak powiem, wzrokowe gonią, goniące wokół, no.
<laughs> No tak. Bo słuchaj, bo te, te, te kolonie głównie y, były, no przynajmniej na takie, co ja jeździłem, były na takich rzeczywiście wsiach. I tam oprócz tego budynku kolonijnego, czyli szkoły, była tylko remiza i, i sklep G S u. I więcej nic nie było. A i kościół.
No nie no, to Kościół chyba najważniejszy. <laughs> No, no tak, tak, ale ta kolejność była mniej więcej tak, tak, tak.
Tak, no, kościół. Tak. No i, i więcej nic nie było. No a jak to góry, więc lasy, polany, no, rze, no rzeka musowo.
No i rzeka jeszcze, nie? No, tak.
Mój kolega tymi puszczał kaczki, jak kury, wiesz, przyszły na, na ten, nad rzekę się, wiesz, wody napić. Puszczaliśmy kaczki. On zaczął te kaczki tak puszczać, żeby trafić w te kury. No i trafił. Trafił tak, że <laughs> kura padła. My oczywiście dzida, wiesz, uciekliśmy stamtąd. No niestety miejscowi wiedzieli, kto zrobił. No i on został nazwany kurobójcą. No i po tygodniu rodzice po niego musieli przyjechać i zabrać go. <laughs>
Ciekaw jestem, czy do dzisiaj jest kurobójcą.
No, być może. No i co? No i kolonia się zaczynała tak, że tam pierwsze trzy dni, no to trzeba było się rozpakować i wieczorek zapoznawczy. No, w remizie, w remizie.
Ja miałem chyba po dwóch dniach wieczorek. No, na, na niego wszyscy, na niego czekali wszyscy w każdym bądź razie.
No to żeście szybko... No wszyscy, no bo to wiesz, y, y, niby z Krak- jesteśmy z jednego miasta, ale się kompletnie nie znamy, bo to rodzice ze sobą pracują, wiesz. Więc, więc te wieczorki zapoznawcze, badawczo, oczywiście badawczo, yy, a już następne, już takie zabawy, bo one były dość często, yy, nie wspomnę, yy, już w ogóle Dzień Kolonisty to, to był chyba najpiękniejszy dzień na kolonii. <laughs> Dzień Kolonisty.
No, no tak, tak, ale wiesz co, ja na przykład pamiętam taką kolonię już chyba jedną z ostatnich, jak miałem około tak czternaście na piętnaście, jakoś zostałem wciśnięty, że tak powiem.
No, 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 no.
Pamiętam, to była kolonia w Zubrzycy Górnej. Jest takie coś na Orawie.
Jest.
No, piękna miejscowość, jak z mojego punktu widzenia teraz. Ale wtedy też mi się bardzo podobało, wiesz, oczywiście rzeczka i tak dalej. Ale pamiętam taki właśnie yy, yy, Dnia Kolonisty do końca tak nie pamiętam. Natomiast pamiętam, ale, ale, ale zaraz się...
E, no co ty? Zielona noc.
No nie, nie, no to tak, ale wiesz co, pamiętam ostatnią, że tak powiem, yy, dyskotekę, bo tak to się nazywało i wtedy został zatrudniony zespół muzyczny do zagrania tej dyskoteki na żywo.
<laughs> Aha.
No i nie wiem dlaczego siedziałem po prostu tam przed nimi w ten sposób, wiesz, patrzyłem się, co oni tam robią, nie? No i wiesz, no i taki do mnie kumpel podchodzi i tak, wiesz, jedno słowo. Ale mają sprzęt, kurde. I słuchaj, no tak nie mogłem się doczekać, nie mogłem, nie mogłem, nie mogłem, no już się zbliża ten moment, wiesz, światła zgaszone. I słuchaj, pierwszy numer, nie zapomnę tego do końca życia, wiesz, wychodzą, gość z basem, wiesz, mikrofonik. Dzień dobry, witamy was na zakończeniu kolonii. I ruszamy. Chwila ciszy i one way ticket, one, <laughs> rozumiem. A ja sobie myślę, ale czad, koniec.
No, no jest.
<laughs> Także to, to było cudowne po prostu, one way ticket. No i co jeszcze? Aha, pamiętam jak byłem mistrzem, rozumiesz, w tenisie stołowym zdobyłem tak. Tak, byłem. Wyobraź sobie, że ja jest, byłem tenisistą stołowym na bardzo dobrym poziomie. No i byłem, mój największy sukces to jest mistrzostwo kolonii.
O, to gratuluję.
No, to...
Ja, no oczywiście ping-pong był wtedy bardzo modny w tych czasach w ogóle. No nie tylko na koloniach.
Mhm.
Yy, natomiast w ping-ponga mi nie, nie szło najlepiej. Bardziej mi wychodziło...
Czyli Forrest Gumpem nie byłeś, na dwie ręce byś nie poszedł.
Nie, bardziej mi wychodziło podrywanie dziewczyn.
Aha, czyli tu byłeś bardziej na dwie ręce.
Yy, na dwie, bo na gitarze musiałem grać.
<laughs> Aha, no tak, tak, tak.
No, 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 ee.
No zawsze z tą... No, zaraz, zaraz.
<laughs> Pomalutku, Hans. <laughs>
Ale raz opowiadałeś właśnie, że, że, że uciekłeś, pamiętasz, jak było o Apaczach? Opowiadałeś o tym, że, że tylko dlatego, że, że grałeś na gitarze, no to nie musiałeś się ciąć.
No to dlatego nie mam sznitów dzisiaj, tak, tak.
No, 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 no.
<clears throat> Ale rzeczywiście te <clears throat> bardziej dziewczyny mnie bardziej oblegały z tego względu, że grałem na gitarze. No byłem zawsze, co roku byłem jedynym chłopakiem, który grał na gitarze.
Ale Waldziu, czekaj, ja, ja tak wiem, wiem, wiem.
Dlatego miałem powodzenie, no.
Wiem, że miałeś powodzenie, ale wiesz co, w związku z tym sobie przypomniałem jeszcze jedną rzecz. Przypomniałem sobie tak zwany konkurs piosenki na kolonii. Oczywiście jestem wybrany, bo garnąłem się, że tak powiem, wewnętrznie.
Tak.
Tylko nie przewidziałem jednej rzeczy, bo oczywiście tu w Podgórzu nauczyłem się bardzo brzydkiej piosenki. <laughs> Gdzieś od kolegów, nie wiem gdzie.
Czterech łysych się zebrało. <laughs>
I słuchaj, jest taka piosenka Uriah Heep, nazywa się Lady in Black. Zaraz, zaraz ci ją fragmencik ci zanucę.
No, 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 no.
I słuchaj, no i był ten konkurs tej piosenki, no i, i przystępuję do konkursu. Konkurs polegał na tym, że siedzieliśmy na takiej, wiesz, świetlicy, no i tam, wiesz, wszyscy po turecku siedzą, no i było tak, było jury siedzące w trzy osoby, tam oczywiście dyrektor, tam pani, nie wiem, chyba pielęgniarka, no i pani, na, pania, to, no wiadoma sprawa, i wszyscy jedzą krakersy, no, no.
Zielony stół, paprocie. <laughs> Tak. Tak, tak.
I słuchaj, no i, i, no i tam jakaś dziewczynka zaśpiewała i coś tam ktoś zaśpiewał, no i teraz mamy takiego tutaj chłopaka Piotr Foryś, prosimy. No to ja tak, wiesz, wstaję, poprawiam sobie grzywkę.
A, a długie włosy miałeś?
No nie, nie, takie miałem już...
Aha, bo myślałem, że tak zrobię.
Nie, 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 ty, wiesz, u mnie zawsze było z tą, wiesz, no, że tak powiem, grzywą.
Aha, grzywą.
<laughs> Grzywą. No i wiesz, tak tą grzy, grzywą, tak wiesz, podciągnąłem i, i tak sobie myślę. Denerwowałem się okropnie, wiesz, trema po prostu mnie, byłem, byłem zjedzony w zasadzie.
No, trema. Mhm.
Jadę tak a cappella i uwaga, jadę coś takiego. Gdy miałem osiemnaście lat, rzuciłem dom i poszedłem w świat, zostałem narkomanem, którym gardził cały świat.
No jasne. Chatę i poszłem w świat, zostałem narkomanem, którym gardził cały świat.
Wiesz, jadę tam dalej, jadę, a no, no i tak dalej, la, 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 la.
La, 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 la.
I słuchaj, no i tak wiesz, i oni tak słuchają, słuchają, wiesz, no konsternacja, nie? Cyk. Wiesz, wisi siekiera w powietrzu. Skończyłem, usiadłem i tak wiesz, o, co, co ty, no, niepoważna jesteś.
No bo wiesz, wiek, a tu, a tu narkomaństwo.
<laughs> Tak. No i słuchaj, no i później oczywiście ogłoszenie wyników, no i pierwsze miejsce zdobyła jakaś tam Ania, no wymyślam oczywiście, nie pamiętam. Yy, drugie miejsce też ktoś tam i miejsce trzecie. I no taka chwila ciszy, Piotr Foryś.
Uuu.
Ja tak wstaję sobie myślę, niesamowite.
Nie, no.
I taka, yy, i tak, Piotrze, yy, bo chcieliśmy zaznaczyć jakby w pierwszej kolejności, że naprawdę masz bardzo fajny głos, fajną barwę.
Przepraszam, może pomyłka. <laughs>
Natomiast bardzo byśmy cię prosili, żebyś zrobił porządek w swoim repertuarze, bo, bo jest to piosenka, która ani ci w niczym nie pomoże, w ogóle prawdopodobnie nie wiesz, o czym śpiewasz. Uwaga, tak, faktycznie.
Pani cenzor, uuu, mamy go. <laughs>
No więc, więc kontynuuję i, i kończę ci, no więc mówi i do mnie, żebym zrobił porządek w swoim repertuarze, bo z takim głosem mam duże szanse i tylko dlatego mam to trzecie miejsce. Natomiast o tej piosence w ogóle zapominamy. No, no.
Aha.
No ale oczywiście, wiesz, wchodzę do sali, no bracie, no tak, no słuchaj, no wiesz, dwie dziewczyny wygrywają, jeden chłopak.
Tak?
No byłem tym jednym chłopakiem, no, jednym, jedynym, no nie powiem, że cztery, ale nie, <laughs> nie, nie, bez jaj.
Aha, jednym. A ile osób brało udział? <laughs> No, no, no.
No gdzieś dziesięć, dziesięć dzieci było, no.
Aha.
Chyba byłem, dwu, chyba dwóch chłopaków tylko śpiewało, o ile dobrze pamiętam, no.
No i to pewnie wlazł kotek na płotek. <laughs>
No, no tu wiesz, no to tylko gruba rura, rozumiesz, podgórska gruba rura, wiesz.
Tak. Tak.
<laughs>
<laughs> Trzaj wylotem cencyliny.
A skoro zanuciłeś, to nie wiem, no nie wiem, to nie wiem, czy gdzieś tam się nie opiliśmy może wtedy. No.
Ale ja to grałem na gitarze, bo to był modny kawałek.
No tak, no to przecież to jest znany i lubiany.
Tak.
Waldziu, ale coś miałem mówić.
No ale a, a co, nie, a zielo, zieloną noc miałeś?
No miałem, no to przecież ziel pasta, no nie, no te wymalowane nogi, sami malowane, wiesz, do czwartej rano goniliśmy od sali do sali, wiesz, no łomoty plus, nie no.
Pasta. No. No i, i Dzień Kolonisty był taki, no, je, jeden dzień na kolonii, który, który, którym no, była wolność, dlatego gdyż rządzili koloniści.
No tak, bo dyrektor jakby przekazywał.
Yy, dyrektora jakby go nie było.
Rano był taki apel i przekazywało się.
No, apel. O, właśnie, apel. Ściąganie yy, yy, flagi na maszt.
Tak, tak.
Byłeś na takich apelach?
No oczywiście, no to chyba każdy był, kto był na kolonii.
Pamiętasz, co się śpiewało?
No, znana i lubiana pieśń.
No, bo ja wiem, ja pamiętam.
No, no to dawaj.
Wszystko, co nasze, Polsce oddamy, a co nie nasze.
Nasze Polsce.
Ten, no, myśmy to przerobili. Wszystko, co nasze, oddam za kaszę, a co nie nasze, oddam za ryż. Świty się bielą, krowy się cielą, hasło wydane, wstań słońce idź. <laughs> Ramię pręż, słabość krusz.
<laughs> No cudowne. No, no, no nie, no.
No, to jeszcze... Nie, bo jak słyszałem ten, tą piosenkę na apelu, to, to normalnie...
Nie, ale to nie był, to nie była piosenka, to był rodzaj hymnu.
No hymn, taki hymn, no ko- nie wiem, czy to, ale co to za hymn? Kolonistów chyba, czy nie wiem. Czy harcerskie?
Nie, no to by, coś, coś, coś w tą stronę.
Jakieś?
No, w każdym razie, ale to, ale to wymagało, wiesz, pewnego normalnie, wiesz, porządku, wiesz, stoimy w grupach, raport.
Tak, czy... No tak.
No, takie było.
I, i ja, ja to dlatego tak dobrze pamiętam, bo jak zaczynałem jeździć jeszcze jako bardzo malutki chłopczyk na te kolonie, to y, codziennie, jeśli, jeśli nie było pogody, że można było, wiesz, wyjść gdzieś, to siedzieliśmy na świetlicy i pani mówi, uczymy się hymnu, <laughs> żebyście na jutro umieli i ten.
Mhm. Mhm.
No i to tłuczenie ten, wszystko, co nasze Polsce oddamy.
Ale Waldek, ale wiesz, o co chodzi.
<laughs>
Ale na przykład pamiętam, jak byłem koło tej Rudy Śląskiej, wiesz, Ludwikowice, miałem takiego kumpla, wiesz, słynna, wiesz, słynny palec diabelski, zakrzaczenie.
Palec grzebalec.
Ej, tak, i on do mnie tak.
<laughs>
Miałeś w gębie kiedyś zefira?
A, zefiry.
Wie, wiesz, a ja, a cóż to zefir? A on, wiesz, cyk, tylko cicho sza. No i tego pierwszego papierocha, tego zefira, pamiętam właśnie na kolonii.
Na kolonii, tak, tak.
No. Ale wiesz, to już był inny stan. Wiesz, jak my teraz o tym rozmawiamy w obecnych czasach, to to się wydaje mega śmieszne albo wręcz jakieś takie, nie wiem, co oni gadają.
Tak. No, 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 no.
Natomiast no, w tamtych czasach, natomiast w tamtych czasach tego typu sytuacje, one, one naprawdę miały, wymagały takiej, wiesz, celebracji wręcz, bo wiesz, każdą rzecz, którą, którą żeśmy zdobyli albo doświadczyli, ona była wielką po prostu.
Wyciągnięte z wykopalisk. <laughs> Tak, tak.
To nie jest tak w tej chwili, że w zasadzie czego szukasz w, w telefonie masz po pięciu sekundach, nie?
No, no nie, nie, nie.
Wtedy to było, ale po pięciu dniach czasami, no.
Tak.
<laughs>
Także pamiętam, no to tak jak mówię, yy, Zielona Noc, Dzień Kolonisty i jeszcze pamiętam, to też było fajne, <clears throat> gdyż było szukanie czterolistnej koniczyny w nocy.
Było, było coś takiego. I podchody jeszcze były.
No podchody, podchody.
Podchody, tak, podchody.
Wiesz, że ja się zawsze gdzieś ulokowałem z jakąś koleżanką, sami żeśmy sobie poszli szukać koniczyny.
Tak zwana lokacja.
Tak.
Mhm.
I, i, I potem oczywiście, wiesz, wszyscy czekają na nas, szukają nas po lesie w nocy z latarkami. Hop, hop, Waldemar. Mhm.
Tam wiesz.
A, a mi się tak, wiesz co, przypomniało teraz jeszcze taka jedna sytuacja.
A myśmy się nie mogli rozłączyć. Nie,
Wiesz, ale jak mówisz o tych dziewczynach, mi się przypomniało, wiesz, pamiętam takiego kolegę właśnie w tej Zubrzycy, bo tam tej Zubrzycy to było ciekawie, to było tak... Już byłem takim, wiesz, takim czternastolatkiem, czyli już wiesz, o co chodzi. Już jakby, już pewne sytuacje były dla mnie prawie, że oczywiste, aczkolwiek nie do końca.
nie no cóż. Nie, no, mm.
Rozumiesz? Ale mimo wszystko, jak zobaczyłem kolegę, zobaczyłem kolegę takiego, który szedł na samym końcu, był bardzo uradowany, nie wiem z jakiego powodu, ale był mega uradowany.
No brakowało ciut, ciut. No.
Później dopiero tak sobie pomyślałem, aha, już wiem, jaki był powód. Mianowicie trzymał jedną dziewczynę tu, drugą tu i uważaj, to były bliźniaczki.
<laughs> Wow. Ojej.
No i tak sobie myślę później, yy, ja na przykład takiej sytuacji nigdy nie miałem w życiu, nie zdarzyło mi się podczas całego mojego żywota, ale pamiętam tą sytuację z kolei, więc yy, to takie było, sobie myślę, no kurczę, no,
To jest bardzo niebezpieczne, jeśli chodzi o dziewczyny.
no dobrze, dobrze, no ja nie mówię, czy jest bezpieczne, czy nie, w każdym razie mówię o sytuacji, która była, no.
Mhm.
Więc y, też na koloniach odbywały się tego typu historie.
No, działy się różne historie.
<laughs> No.
Pod kołdrą, przy latarkach. Ja pamiętam...
Znaczy mówisz o szukaniu skarbów.
Nie, ja mówię o, o, o imprezach już takich delikatnie zakrapianych. Dwa wina na pięciu. O. Kiedy już wszyscy śpią, wtedy się, wiesz, kołdry na głowę, otwierało się wino, ktoś trzymało się latarki, pod kołdrą żeśmy pili. <clears throat> No, żeby ci inni, tak zwani kapusie, <laughs> nie, nie widzieli, tak?
Bardzo. Wiesz co, Waldziu, ja na przykład pamiętam co innego. A ja pamiętam coś takiego, jeszcze, jeszcze ci powiem taką rzecz, że widzisz, ty pamiętasz takie łobuzerskie historie, a ja na przykład, a ja na przykład pamiętam coś takiego, że ja, ja, ja na przykład siedziałem gdzieś tam sobie na jakimś murku, coś tam sobie rozmyślam, rozmyślam.
No, no tak. No wariat. No,
Ja pamiętam, miałem taką wychowawczynię, miała wtedy, ja miałem gdzieś, nie wiem, to tak ci mówię, no czternaście, już byłem taki, wiesz, w miarę, już byłem zamyślony, no tyle o ile, nie?
no, no
I wiesz, miałem tą wychowawczynię, tak miała, ja wiem, dwadzieścia pięć lat, może miała dwadzieścia sześć, coś takiego.
czaję. No, no. piętnaście lat, a dwadzieścia sześć to ba ba bardzo lubiało iskrzyć.
Tak, tak, ale była, ale tak, co najmniej była dziesięć lat starsza ode mnie i pamiętam, no wiesz, nie chodzi o iskrzenie, <laughs> natomiast pamiętam, że ona tak podchodzi do mnie, to zapamiętałem dość mocno, bo yy, dość wyraźnie.
Lubiało, lubiało.
I tak, wiesz, podchodzi do mnie i tak, no, no, to jedziemy z Harlekinem, dobra, jest, poszło, drz, Harlekinek, poszedł Harlekinek.
Ale tak w takim zwolnionym tempie, nie? <laughs> No, no, no. Je, idzie. No, no i...
<laughs> No, więc ona tak podchodzi, wiesz, slow motion, podchodzi do mnie i tak, a o czym tak myślisz, nie?
No. Chłopcze.
No nie, bez chłopcze.
<laughs> Bez.
<laughs> A ja mówię, a jakoś tak się zamyśliłem, nie? Ona mówi, wiesz co, bo tak cię oglądam już od paru dni.
O, no, no, a mówiłem, że iskrzy.
No! <laughs> I wiesz, i, i, i padło jedno słowo i mówi do mnie, wydaje mi się, że ty jesteś taki romantyk.
Mówiłem, to ty nie, nie. No. O nie.
No i wiesz, i wtedy ja to odebrałem na zasadzie takiego komplementu, ale nie do końca zrozumiałem jakby, wiesz, wartość tego słowa.
Kurde, no. Szkoda, że mnie nie było.
No dzisiaj jak o tym mówię, dzisiaj jak o tym mówię, jeżeli, jeżeli przypadkiem by ta dziewczyna oglądała ten program, no to oczywiście ją bardzo gorąco pozdrawiam, pozdrawiamy.
<laughs> Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Pozdrowienia od romantyka. <laughs>
Zresztą w ogóle wszystkie dziewczyny pozdrawiamy, bo dzisiaj w ogóle z dziewczynami będziemy mieć...
Tak, dziewczyny, tak jest.
Tak jest.
No bez was ten świat byłby nudny.
<laughs>
<laughs> Nieciekawy.
No ale co, no i odpowiedziałeś jej?
Nie, nie, bo nie wiedziałem, co mam powiedzieć. No wiesz, no to był szachmat.
O, tak się za... Ojej, aż tak?
No, bo później jakoś oczywiście weszliśmy na temat muzyki, bo...
A ja myślałem, że jej powiesz, yy, no to słuchaj Angela, to zwiedzimy sobie może pięterko.
Wiesz co, nie, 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 wiesz, ona jakoś tak próbowała mi, próbowała do mnie dojść w kwestii muzycznej i tak do mnie mówi, że na liście przebojów pokazał się taki numer Depeche Mode, nazywa się Shake the Disease, nie?
<laughs> Nie, nie? Aha.
I mówi do mnie, lubisz Depeche Mode? A ja, a ja mówię, nie, właśnie.
No jasne. E, no nie, nie, tak się nie mówi.
Ja mówię do niej, nie, słuchaj, wiesz co, nie, ja to wiesz, ciężar.
Ja się tnę za Depeche Mode. No, wie.
Nie, wiesz, ja tam A C D C, wiesz, Black Sabbath, wiesz, ja tam Depeche to dla mnie to dyskoteka, no.
<laughs> O.
A ona mówi, ale to jest fajny numer.
O.
I teraz na przykład jak go dzisiaj słucham, popatrz, jak pamiętam to bardzo wyraźnie.
No.
I wiesz, jak to dzisiaj słucham, to sobie myślę, tak, to był fajny numer. I wiem, o co jej chodziło wtedy.
A, no tak, musisz mi to puścić później.
<laughs> No, no, puszczę ci, puszczę ci taki, no, będziesz miał ochotę być zamyślony.
Aha.
No, jak tego posłuchasz.
No ale widzisz, no, zdarzały się takie sytuacje wtedy. No dzisiaj to jest może takie mało zrozumiałe, ale rzeczywiście między starszymi chłopakami kolonistami, w tym wieku już piętnaście lat, a tymi wychowawczyniami, y, zwłaszcza te z A W, z A W F u, <laughs> ale takie, jak to powiedzieć, yy, pod serce takie coś było.
To takie zaczepki oczne już no, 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 gdzieś, gdzieś tam były. <laughs>
No.
No ale Waldziu, popatrzcie, ale od tych kolonii jest blisko już do tych biwaków. Już inaczej. Już inaczej pachnie miasto. Już inaczej patrzą ludzie. Już inne są zakręty. Już inaczej tętni życie. I choć nie ma tamtych knajp, i choć nie ma tamtych ludzi, i choć brakuje tamtych chwil, czas najwyższy się wybudzić. Razem z duchem tamtych dni odlecieć daleko. Razem z duchem tamtych dni odlecieć daleko. Pał, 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 pał. Pał, pał, pał. Pał, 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 pa, pał. Pa, pał. Już inaczej pachnie miasto. Już inaczej patrzą ludzie.
Już inne są zakręty, już inaczej życie tętni. I choć nie ma tamtych knajp, i choć nie ma tamtych ludzi, i choć brakuje tamtych chwil, czas najwyższy się wybudzić. Razem z duchem tamtych dni odlecieć daleko. Razem z duchem tamtych dni odlecieć daleko. Razem z duchem tamtych dni odlecieć daleko tam i przeżyć coś jeszcze raz, pierwszy raz. I przeżyć coś jeszcze raz, pierwszy raz. I przeżyć coś nie jeszcze, tylko pierwszy raz, tylko pierwszy raz.